Siemanko, y, z tej strony PitiGame, a to jest wytłumaczenie na temat filmu Craze'a, bo jak widzicie, Craze ma swój kanał jakiś tam. Nie wiem, nie, nie mogę go znaleźć nawet na YouTubie, jak wpisuję jego nick, y, ale była awantura na dzisiejszym live'ie. Y, Live, jest zapis z live'a, live się nazywa Rekrutacja do Teamu S I L. Y, Tam graliśmy sobie oddziały na początku kreatywny, to będzie live ym, przed tym odcinkiem, pierwszy jakby zapis live'a. To tam sobie wejdźcie i sobie pooglądajcie tam w połowie y, live'a, czy więcej, mniej, mniej niż w połowie. Y, Craze zaczął pisać na czacie, że jestem pedałem. To ja też powiedziałem, że jest pedałem, że, że, że nie gadam z pedałami, bo sam tak na mnie powiedział, żeby nie było. Y, także tam sobie wbijcie na tego live'a, zobaczcie sobie zapis, żeby nie było, że ja od razu sam go zacząłem wyzywać od pedałów, bo sam napisał na live'ie, że jestem pedałem i że jesteśmy my botami i robi nas wszystkich skillofa, także proszę nie myśleć, że my zaczęliśmy go wyzywać, bo on pierwszy zaczął. Także to tyle na temat y, mojej wypowiedzi. Y, wbijcie sobie na kanał do Craze'a, on tam też będzie miał jakiś odcinek, nie wiem, mówił mi, że klipuje to wszystko, co powiedziałem. Wbijcie sobie, zobaczycie, y, on tam będzie miał co innego, pewnie będzie kłamał. Ja tutaj mówię całą prawdę, sam powiedziałem, że jest pedałem, bo sam napisał, że ja jestem pedałem, że my jesteśmy botami i robi nas skillofa. No, także zobaczcie sobie ostatni la- y, zapis live'a i to by było na tyle, elo.